Manifestacja nie działa? A może działa, tylko ty patrzysz nie tam, gdzie trzeba. Manifestujesz z poziomu ciągłego poczucia braku, zamiast manifestować z poziomu być. Kiedy pragniesz, wysyłasz na zewnątrz informację mówiącą nie mam. Z poziomu bycia mówisz sobie po prostu jestem całością już teraz. Bardziej niż na słuchaniu swojego wewnętrznego prowadzenia, skupiasz się na radach zewnętrznych ekspertów. Jasne, wiedza, informacje, teoria, to wszystko jest nam potrzebne, ale wiesz co? Równie potrzebne, a może nawet bardziej potrzebne jest twoje działanie. Działanie w zgodzie z sobą. Nie aktualizujesz swojej tożsamości. Próbujesz manifestować nową rzeczywistość z poziomu dawnego ja. Ja, które mogło uwierzyć, że jest niewystarczające, że nie potrafi, że sobie z czymś nie poradzi. Jeśli ty już teraz staniesz się osobą, która czuje się kompletna, przekonasz się, że twoje manifestacje przyspieszą. Chcesz się dowiedzieć dokładnie krok po kroku, jak to zrobić? Skomentuj 4 kroki, to podeślę Ci link do mojego bezpłatnego szkolenia.